Cześć, jestem Tomek Broda, pracuję w Polkomtelu. Chciałbym Wam polecić trzy fantastyczne aplikacje. Ostatnio zabawiam się Foursquare'em, absolutnie mnie to wciągnęło i absolutnie czekuję się wszędzie, także moje całe życie już jest w tej chwili w mobilu. I wielki fan, stara aplikacja, ale wielki fan odkrywany na nowo. Także polecam wszystkim, którzy chcą wiedzieć, gdzie jestem, ale też polecam dla w ogóle własnego trackowania własnego życia. Super rzecz. Jako że gram w tenisa, tak, to jest taka aplikacja, która śledzi na żywo wszystkie mecze, jakie się wydarzają kobiet i mężczyzn oraz takich dodatkowych lig, także mam na żywo wyniki, wszystkie harmonogramy, wszystkie statystyki. Fantastyczna aplikacja dla tych, którzy uwielbiają tenis, a lato się zbliża, więc dużo osób pewnie ponownie uwielbia tenis. Jeżeli ktoś dużo czyta informacji na różnych stronach i korzystał z RSS feeda i czytnika w ogóle RSS-owego, to Flipboard jest takim graficznym przedstawieniem RSS feeda. Bardzo przyjemnie się go czyta, przyjemnie ogląda i bardzo, bardzo użyteczne jest to, bo po prostu ma się to jak w gazecie. To też jest graficznie przedstawione jak gazeta czy notatnik, także miło, miło się z tego korzysta.